Proszę Państwa, bo rozumiem, że jakby był problem z chodnikami. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że w dokumentach otrzymanych przez Państwa w dniu dzisiejszym, jeszcze raz podkreślam, jest tylko i wyłącznie ustalenie prawidłowe kwot na rok dwa tysiące trzynasty. Ta wieloletnia prognoza kończy się jutro i zaczyna się nowa, ta obowiązująca na rok dwa tysiące czternasty, gdzie na chodniki jest przeznaczona kwota czterysta tysięcy przy drogach powiatowych. Natomiast faktem jest, że y, konkretnie to zadanie brzmi w tym momencie, że to jest budowa chodników wzdłuż drogi powiatowej Dobrzykowice-Chrząstawa. Tak brzmi tytuł zadania. Jeżeli tytuł zadania ma brzmieć inaczej, to proszę bardzo, ja zmienię tytuł zadania w tym, w tym jakby, yy, w tym punkcie akurat.
No od łany chyba tak.
Bo jeżeli to jest kwestia...
Łany należy jeszcze uwzględnić. Nie łany.
No dobrze, no dobrze, ale jakby droga Łany-Chrząstawa jest tylko drogą Łany-Chrząstawa. Natomiast to nie jest ani ulica w Dobrzykowicach, ani ulica w Kamieńcu, ani ulica w Jeszkowicach, prawda? Żadna. Więc jakby... Yy... Natomiast jeżeli zmienimy zadanie, że budowa, znaczy budowa chodników yy, yy, wzdłuż dróg powiatowych, otworzy to pewną furtkę taką, że wyobrażam sobie, że jeżeli starostwo będzie miało przygotowany jakiś przetarg czy jakieś działanie związane z budową chodników i zwróci się do nas o y, podpisanie y, dotacji na y, pomoc finansową na budowę chodników, to wtedy jakby pan wójt razem ze mną będziemy mieli prawo podpisać taką umowę dotacji, a nie zwoływać sesję i pytać, czy możemy podpisać tą umowę, prawda? Więc no nie wiem, jak ma być w tym momencie.
Czy wiemy, że priorytetem jest ta D osiem droga, nie?
Tak, oczywiście to była mowa, tylko że jakby my nie będziemy przygotowywać zadania pod tytułem budowa chodników, tylko będziemy podpisywać umowę na zadanie przygotowane przez starostwo. I proszę nie wierzyć, że ja nie wiem, jakie mamy tutaj możliwości wpłynięcia na to, żeby były realizowane chodniki przy tej drodze, a nie przy innej. Może mamy, ale ja nie wiem.
Znaczy nasz cel jest taki, żeby zrobić wszystko, żeby te chodniki zrobić i, i tyle. I musi być duże parcie.
Przecież my finansujemy, no to my powinniśmy mieć tak samo jakieś zdanie w tym kierunku, nie?
Oczywiście, w połowie.
Pierwszy był Piotr, potem Adam i potem Halina.
Na ostatniej komisji wspólnej yy, myślę, że tutaj intencją Wiesi było to, żeby nie dzielić tego tortu, ale żeby te miejscowości, o których była mowa, były wpisane, bo tak jest na przykładzie yy, właśnie to, co pani powiedziała, pani Ela. Yy, jest yy, zadanie Dobrzykowice, Nadolice Małe, Wielkie oraz Chrząstawy. Nie ma yy, tutaj wpisanych Jeszkowic i Kamieńca, natomiast Jeszkowice pojawiają się w części opisowej do tego paragrafu. Więc może nie, nie rozlewajmy już tego bardziej, tylko dopiszmy, tak jak było pierwotnie, Kamieniec i Jeszkowice, a tort będzie dzielił, yy, będzie dzieliło starostwo.
I może te łany dopisać ten kawałek.
Znaczy, dla mnie jest to obligatoryjne, Jurek, że, że droga zaczyna się od ronda, kończy się w, w tym. Być może, że gdzieś jakby yy, jest nie, niedoprecyzowane, że, że tam są jeszcze łany. Moim zdaniem jest od samego początku od ronda do końca ujęte zadanie. Być może, że ktoś po prostu nie, nieumyślnie nie dopisał tych łan.
Nie, tam nie ma w projekcie.
Dobrze, ale ja proszę o zachowanie porządku, bo to jest do komisji, dobrze?
Ja nie wiem, bo jeszcze projektu nie widziałem.
Jest sesja.
Może się mylę, ale y, moim zdaniem jest, jest w sposób następujący to y, określone na, na szczeblu starostwa. Y, ponieważ y, droga y, Dobrzykowice-Chrząstawa na odcinku Dobrzykowic została zakończona w, na etapie projektowym i w tej chwili startuje w konkursie na schetynówkę, bądź też w innym, nie, nie wiem w tej chwili jak to jest, bo na, na chwilę obecną po prostu tej informacji nie, nie znam. I jednym z elementów, z komponentów tego projektu jest nasz wkład na chodnik do, na odcinku właśnie tej drogi. Natomiast y, następnym elementem była, był, y, była propozycja wybudowania chodnika. W pierwszej kolejności się po, pojawił w Jeszkowicach, następnie w Kamieńcu, i, a myśmy podnieśli chodnik przy ulicy Stawowej. W wypadku, gdyby na Stawowej była, była, był realizowany na terenie wioski remont czy też nakładka drogi w jakimś tam zakresie, tutaj drogowcem nie jestem. I, i sądzę, że te czterysta tysięcy jest, jest właśnie na, na ten element tej, tej drogi, tej drogi od już ukłon w stronę Ryśka, od Łan do, do Chrząstawy Wielkiej. My sołtysi musimy z sobą trzymać. Dziękuję bardzo.
Ja chciałam tylko jeszcze dopowiedzieć, że słusznym był wniosek pana Ryśka, żeby dopisać rzeczywiście Łany, ponieważ te ostatnie wypadki to akurat na tym odcinku yy, między Łanami a Dobrzykowicami. Czyli tam to jest właściwie bardzo dobry wniosek, który trzeba umieścić tutaj yy, Łany, Dobrzykowice, Chrząstawa. Po prostu dopisać jeszcze Łany.
Czy ja, ja tylko dodam, że w, w tych porozumieniach y, zawarte są y, numery dróg, tak, także ta droga, mimo tego, że, że nie były te łany zawarte, była jakby objęta cała, ale słusznie sołtys dba o swoją, swoją miejscowość.
Nie była ujęta cała.
Cała.
Jest od Dobrzykowic chodnik.
Od chodnik?
Tak.
A nie ulica?
Nie, i dlatego mówię, że słuszny jest słuszny wniosek.
Dobrze, no ja też uważam, że jest słusznie. Dobra, proszę.
Ja bym chciała zwrócić uwagę na jeszcze na jedną rzecz, bo jak były omawiane e, chodniki przy drogach powiatowych, to również było wnioskowane o chodnik Wojnowice-Czernica, który też znajduje się przy drodze powiatowej. Jeżeli mamy ujmować w nazwach te chodniki, to proszę to o dopisanie również Wojnowice. Wojnowice-Czernica.
Tam też chodzą ludzie.
I bardzo dużo ludzi chodzi. I dzieci.
I dzieci.
Dzieci i ludzie, no właśnie.
To ja, ja proponuję dopisać też Małe Nadolice, no przecież droga. Ale, ale, ale tutaj od strony tego Jeśkowic Nadolice.
Słuchajcie, ja jednak muszę przerwać dyskusję, bo ona do niczego nie prowadzi. Przegłosowaliście na komisjach wspólnych przeznaczenie czterystu tysięcy złotych na chodniki przy drogach powiatowych. I mówiliśmy, że to starostwo od jego przygotowania na realizację określonych zadań będzie mogło wpływać, gdzie w pierwszej kolejności to realizować. Bo my niestety, jeżeli będziemy tylko narzucać, a oni nie skończą na przykład gdzieś jakiegoś projektu, to, to niewiele da. czterysta tysięcy na chodniki przy drogach powiatowych. My oczywiście powinniśmy na początku y, przyszłego roku poprosić przedstawiciela starostwa, y, który odpowiada za inwestycje, za chodniki, żeby tu określił, jakie są ich możliwości, bo ja na dzień dzisiejszy nie wiem, ile złotych starostwo przeznaczyło na chodniki na terenie powiatu. Wiem, że przyjmuje zasadę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Ale to w dużej mierze my tu powinniśmy właśnie walczyć o to, żeby co najmniej w ramach tych czterystu tysięcy naszych i ich kolejnych czterystu chodniki na terenie gminy były wykonane. Bo jeżeli oni na przykład przeznaczą milion złotych na całe starostwo, to będzie problem. Im wcześniej my ich tu poprosimy na spotkanie, to wydaje mi się dla nas będzie korzystniej.
Czy ja mam, ja mam propozycję, żeby zrobić to jeszcze, jeszcze w styczniu, yy, bo, bo myślę, że wtedy będą już rozdawane karty i, i podział będzie występował i, i no, na myśl zasady, kto pierwszy, ten lepszy. Yy, no, no tu, tutaj próbować, żeby rzeczywiście jakiekolwiek te, te zadania zostały zrealizowane, bo yy, no, no proszę Państwa, no nie jest, nie jest żadną tajemnicą, że, że my co, co roku tylko te pieniądze przekładamy, a, a za wiele się nie dzieje.
Jeśli chodzi o chodniki przy drodze powiatowej Łany Chrząstawa, to były one już w budżecie od dwóch lat i niestety nie zostały skonsumowane.
Panie Przewodniczący, ja myślę, że tą propozycję, którą Pan tutaj przed chwilą na, nas poinformował, żeby był jakiś przedstawiciel powiatu i wypowiedział się na ten temat, no tylko ubolewam, że troszkę za późno, bo byłoby zupełnie inaczej na dzisiejszej sesji, gdyby wcześniej ktoś był z powiatu i konkretnie nam powiedział, jakie ma tutaj oczekiwania wobec gminy, a my z kolei byśmy powiedzieli, jakie mamy oczekiwania wobec powiatu. I tutaj bym się z panem wójtem nie zgodziła, ponieważ jeżeli powiat daje powiat pięćdziesiąt procent i my pięćdziesiąt procent, więc uważam, że jesteśmy równorzędnymi partnerami i też możemy mówić o swoich oczekiwaniach. I tutaj jeszcze chciałam powiedzieć, jak już jestem przy głosie, jak najbardziej popieram chodnik Łany Chrząstawa, ale również popieram chodnik w Kamieńcu Wrocławskim na ulicy Kolejowej. Dziękuję bardzo.
No myślę, że wszyscy mówimy o tym samym.
Ja jeszcze raz przypominam, do yy, ostatniego spotkania starostwo nie było przygotowane w, w zakresie realizacji chodników. I nie wiem, czy w tej chwili ma już ustalony budżet. Nasze oczekiwania są dobrze znane, bo przypominacie sobie obecność pana Potockiego. I myśmy o tych chodnikach, szczególnie przy drodze powiatowej, o Jeszkowicach właśnie mówili. Więc yy, przegłosowaliście czterysta tysięcy, a więc w ramach tych czterystu tysięcy myślę, że będzie możliwa realizacja tego zadania i podpisanie umów ze starostwem.
Ja myślę, że jeżeli powiat byłby gotowy, specjalnego zaproszenia nie trzeba byłoby stosować.
A czasami trzeba.
Do, dobrze, pro, proszę Państwa, ja, ja nie ukrywam, że założenie tej sesji było, było takie, że będzie koniec o dwunastej. dwunasta się zbliża. Zaproszeni są księ, księża, zaproszony jest zespół, który ma nam dzisiejsze to spotkanie jakby uświetnić, a, a jest już krótko przed dwunastą. Tak, także proszę do, do budżetu, jeżeli są jeszcze jakieś pytania, jakieś wątpliwości, to, to, to teraz, bo jest kilka rzeczy do przegłosowania, tak żeby no w miarę, w miarę już tutaj większość tych spraw mamy omówionych, tak, także, także, także żeby do tego nie powracać, a te, te rzeczy, które jeszcze tutaj Państwa nurtują, żeby w budżecie tutaj teraz wyjaśnić i że przystąpić do głosowania.
W załączniku numer dwa do uchwały z dzisiaj, z trzydziestego grudnia, dotyczącej <clears throat> planu a wydatków bieżących jest bardzo duża różnica. Planowano wydatki na poziomie <clears throat> czterdziestu czterech milionów dziewięćset sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset czterdzieści dwa złote, a wydatki bieżące wynoszą trzydzieści pięć milionów. To jest prawie dziesięć milionów różnicy.
Reszta to są wydatki inwestycyjne.
No.
dziewięć milionów dziewięćset trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć siedemset siedem, dobra.
Tak, tak.
Czyli ja, ja mam jeszcze, jeszcze taką jedną sprawę, nie ukrywam, że bezpośrednio dotyczącą Ratowic. Chodzi mi o tą dotację, która została przyznana na ten rok na, na witraże w kościele w Ratowicach. I z tego co wiem, realizacja przedłuży się do, do przyszłego roku i wtedy będzie mogła być jakby sfinalizowana fakturami. Prosiłbym o ta, tako, ta, takie, no nie wiem, jeżeli to jest możliwe, zdjęcie ich w tym roku z budżetu, a przełożenie na, na, na kolejny rok tą płatność.
W kolejnym roku jest dotacja trzydzieści tysięcy jedynie na zabytki w tym momencie i po prostu wymaga dołożenia tych środków w razie czego. Nie wiem, ile jest wniosków na rok następny, ale, ale z tego słucham?
Mhm.
A to już złożyli, tak.
Dwa.
Dwa wnioski, tak?
Dwa wnioski, tak jest.
Aha. No to przynajmniej piętnaście tysięcy trzeba by dołożyć na dotację na, na ochronę zabytków.
Ale było pytanie, niewykorzystane w tym roku odpowiedniej kwoty, czy jest możliwość przełożenia? No nie.
No w tym roku trzeba po prostu zdjąć, a...
Trzeba zdjąć.
W następnym roku będziemy korygować budżet, na pewno.
Dobrze, ja, ja chciałem po prostu tylko zaznaczyć ten fakt, że...
Mogę teraz ja? Dobrze, ja bym chciała tak, żeby było y, wszystko jasne i jeżeli tam umknęło komuś coś, co zostało głosowane, a, a nie, nie zobaczyliśmy tego w budżecie, chociaż to jest ujęte, to przegłosujemy jeszcze raz te wszystkie wnioski. Także może odczytam je po kolei.
No ale przecież były głosowane. Przecież były głosowane. No ale też Ale były głosowane przecież.
Nie, wszystkie po kolei. Ale będą głosowane.
No ale były na komisji wspólnej i zostały, z tego wynika ujęte, tak? I tutaj myśmy pytali o ten wniosek.
Jedyny, jedyny wniosek, proszę Państwa, w tej chwili to ujęcie tych środków y, unijnych na program Aktywni Potrzebni. I, i wtedy budżet by po stronie do...
I znalezienie trzystu tysięcy.
Jeszcze raz?
I znalezienie trzystu tysięcy, Pani Ewo, których nie ma.
No trzysta tysięcy to ja myślę, że znajdziemy, znajdziemy w trakcie realizacji zadania.
No ale to już było głosowane. Ale wszystkie te propozycje były głosowane.
Jeżeli Państwo przegłosowali pozytywnie, to jest to dla mnie, jakby w tym momencie ty, tych środków nie zabraknie. E, środków zabraknie e, na e, drugi kwartał, e, drugie półrocze roku dwa tysiące czternastego. Także do, po, do półrocza te trzysta tysięcy zostanie dołożone. W tym czasie się rozstrzygnie wiele takich rzeczy, które, które dotyczy finansów i będziemy wiedzieli, czy będzie realizowane boisko w Czernicy, czy będzie dofinansowanie większe czy mniejsze na, na kanalizację, prawda? Więc, więc jakby tu będziemy reagować na pewno w budżecie również na tę sprawę.
To znaczy, ja chcę, żeby sprawa była jasna, ponieważ pewne zadania miały być inwestycyjnych, okazało się, że są z remontowych i odwrotnie, dlatego stąd była moja myśl, żeby przegłosować to jeszcze raz.
Nie, głosujemy.
Panie Przewodniczący.
Głosujemy.
Głosujemy jeszcze raz.
Dobrze.
Głosujemy jeszcze raz.
Zaraz, tam są proszę jakieś pytania.
E, czy, czy to głosowanie jest za zatwierdzeniem e, budżetu na przyszły rok?
Ale księża już tutaj.
E, bo tak nie do końca rozumiem tutaj teraz.
Tak, dotyczy.
Tego dotyczy, to ja tutaj chciałbym parę słów może powiedzieć odnośnie tego budżetu. Nie wiem, czy mogę teraz, czy nie.
No teraz jest ten moment.
No to chyba ten czas. Ja tutaj chciałbym powiedzieć parę słów e, odnośnie e, pewnych inwestycji, które jakby mnie troszkę mm, zaniepokoiły, o tak powiem. Bo przeglądając, e, przeglądając to, co będzie planowane e, na przyszły rok, najbardziej zastanowiła mnie sprawa e, tutaj budowy boiska w Kamieńcu, e, przepraszam, Czernicy. E, sześćset tysięcy złotych. I oczywiście, żeby nie było tak, że od razu jestem przeciwny temu, jak najbardziej jestem za i chciałbym, żeby takie boisko było wszędzie. Tylko podstawowym problemem jest to, że yy, mamy tak, jeżeli chodzi o budowę boisk, jest budowa boiska szkolnego i placu zabaw w szkole podstawowej w Dobrzykowicach czterdzieści tysięcy. Super fajnie, wiemy jaka tam sytuacja w Dobrzykowicach jest tragiczna, to na pewno jest jak najbardziej potrzebne.
E, Kolejna sytuacja no jest boisko w Czernicy sześćset tysięcy złotych. Mamy e, budowa boiska i placu zabaw w Czernicy, punkt czwarty, e, dział e, dziewięćset dwadzieścia sześć Kultura fizyczna i sport. I mnie zastanawia teraz budowa boiska i placu zabaw w Czernicy i budowa boiska w Czernicy. Bo tutaj jest dwadzieścia pięć tysięcy z funduszu sołeckiego, tam jest sześćset tysięcy. Czy to jest ta sama inwestycja, czy jakaś inna? To jest pierwsze pytanie. Druga sprawa to jest y, budowa boiska sportowego w Dobrzykowicach. Super. Ja mówię, jak, jak najwięcej tych boisk, sto trzydzieści dwa tysiące. Yy, I budowa boiska do siatkówki w Gajkowie w ramach funduszu sołeckiego i tutaj nie wiem, czy czasem też nie jest błąd, sto czternaście tysięcy złotych. No taki fundusz sołecki yy, wydaje mi się troszkę duży. Mniej więcej wiem, jak, jak, jakie są środki w funduszu sołeckim. I yy, zmierzając do sedna, moje pytanie brzmi do Rady, do wszystkich tutaj radnych, czy pamiętamy, yy, jaka sytuacja jest w Chrząstawie? Yy, a sytuacja wygląda tak. Mamy trzy drużyny L Z S yy, w gminie. Jest to drużyna Czarni Chrząstawa, Skra Wojnowice, Piast Nadolice. Jesteśmy w jednej grupie. Yy, mam się czym pochwalić, bo akurat jestem członkiem, gram w L Z S Czarni Chrząstawa. Jestem tam zawodnikiem i sytuacja na, na chwilę obecną jest taka, że nasze boisko nie spełnia norm P Z P N u, gdzie my mamy po prostu teren wydzierżawiony od osoby prywatnej po to, żeby prowadzić rozgrywki. To jest pierwsza sytuacja krytyczna w naszej miejscowości. Druga to jest to, że nie mamy szatni jako jedyny klub, a trzecia to jest to, że jesteśmy liderem w naszej tabeli, jesteśmy na pierwszym miejscu. I tutaj najbardziej zastanawia mnie to, że wszędzie buduje się boiska, fajnie, wszystko, ja nie, ja nie, nie jestem przeciwny, tylko my mamy naprawdę sytuację krytyczną. Prawdopodobnie będzie tak, myślę, jest my-, myśl obiektywna, że wejdziemy do A-klasy i tak naprawdę nie będziemy mogli wejść do A-klasy. Nie będziemy mogli się rozwijać, nie będziemy mogli dalej grać, tylko przez to, że mamy sytuację, jaką mamy. I fajnie, że myśli się gdzieś tam o tych inwestycjach w innych miejscowościach, tylko jeżeli, jeżeli nie, nie rozbudujemy boiska, gdzie teren jest przewidziany i my z Funduszu Sołeckiego nie jesteśmy w stanie jakby wykonać tego zadania, bo to chodzi o Chrząstawę Wielką, teren jest na Chrząsta-, w Chrząstawie Wielkiej, w Chrząstawie Małej nie ma możliwości odkupienia terenu, powiększenia boiska, je-, jest jakby to praktycznie niemożliwe. Teren jest przewidziany na to w innym miejscu, jest ogrodzony, wiele się o tym mówi, co roku. Jest mowa też w planie inwestycyjnym Chrząstawy Małej. Zawsze zaznaczam, od kiedy jestem sołtysem i poprzedni sołtys też zaznaczał tą inwestycję jako priorytetową i, i, i tam jest, można sobie przeczytać konkretnie wszystko opisane, jak, jak sytuacja wygląda. E, I, i dziwi, dziwi mnie to, że, że jakby o, o tym się tutaj nic nie mówi i, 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 i idą jakby pieniążki na, na budowę boiska w, w innych miejscowościach, a, a, a nasz, nasza sprawa jest jakby pominięta i ja też niejednokrotnie już o tym tutaj wspominałem, także z mojej strony to tyle, dziękuję.
Poruszane było boisko w Gajkowie już któryś raz mówię, proszę Państwa, troszeczkę nie...
Ale pochwalone było to boisko.
Dobrze, zgoda, tylko ruszyła mnie jedna rzecz. Buduje się różne obiekty i raptem na komisję wspólną przeprowadzono pana Żelaznego, który wyczytał, że W A T kosztuje tyle, siatka kosztuje tyle, to. Na wszystkich inwestycje podaje się, inwestycja kosztuje tyle. Przy budowie boiska za każdym razem w Gajkowie, za każdym razem jest, są jakieś anomalie. Gajków ma potężną ilość mieszkańców, jest czwartą miejscowością tutaj podaną na tym, ponad tysiąc mieszkańców, jest masa młodych ludzi i nie mamy żadnego boiska, chcemy jakieś boisko mieć. Jak Szostawa ma bardzo fajnie, dostaliście boisko do, do koszykówki chyba, tak? Dostaliście. Ja nie żałuję nikomu, bardzo fajnie. Tylko że z tym, że chcemy mieć chociaż jedno jakieś boisko, to nieduże. I piszemy o środki z D R G. Piszemy o środki, żeby te środki przeznaczyć na to. Dziękuję.
Znaczy, ja nie mam nic temu, żeby, ja nie mam nic przeciwko, żeby to boisko jakby powstało, tylko...
Dobrze, pro, proszę Państwa, ja tu muszę jednak dbać o to, żeby, żeby ten czas świąteczny i noworoczny jednak, jednak yy, no te różne rzeczy, które na pewno będą nas nurtować przez kolejne lata, yy, tutaj spowodowały taką atmosferę, yy, no powiedzmy, niesmaku. Yy, w związku z tym, że widzę, że jeszcze, jeszcze musimy trochę podyskutować, yy, proponuję yy, dwie rzeczy. Jedną, yy, że, że będzie teraz dłuższa przerwa. Druga, że na dole, w związku z takim moim zaproszeniem, żeby ten dzień w jakiś sposób tutaj uświątecznić, żeby jednak w milej, w miłej atmosferze tutaj tą ostatnią sesję w roku spędzić. Proszę wszystkich Państwa o przejście do, do sali ślubów. Tam osoby, które są jakby uczone przez, przez pana Świdra, pana Wiesława Świdra, który pracuje tutaj w, w chwili obecnej w gimnazjum, uczy muzyki w, w Czernicy. Przygotowali taki mały koncercik. Po tym koncercie zapraszam Państwa na, na skromny poczęstunek do imprezy. Ja myślę, że jak trochę się posilimy, trochę, trochę, trochę te endorfiny tam w nas wrócą, dokończymy, dokończymy tą sesję. Dobrze?